I rozpoczynamy.
Proszę bardzo.
Powiedz mi, jak Ci się podobał wysyp krów?
Wysyp krów jest tak wspaniały, że ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Kilka krów z tradycyjnego pastwiska aż padło z wrażenia. Tutaj są miłe krowy i przyjazne, które są z krówką. A tutaj są zorganizowane krowy, które właśnie nie wiem, czy zamierzają się zaprzyjaźnić, czy zaatakować Galactusa, ale w każdym razie krówci u nas dostatek.
Mi się wydaje, że one go czczą po prostu. To są jego wyznawcy.
Tak. Powiem tak, pojawił się Galactus, pojawiło się więcej krów. Przypadek? Nie sądzę.
Słuchajcie, byliśmy na targach, nie na targach, na konwencie w Bratysławie z Ignacym. W piątek, sobotę, w niedzielę już oczywiście nie wracaliśmy. Zarąbista sprawa. Bratysława, duże, duże miasto, trochę pozwiedzaliśmy, trochę nas zlało, nawet bardzo nas zlało. Pogoda w ogóle nie dopisała, ale idealna pogoda konwentowa. Konwent odbywał się w takim sporym, całkiem dużym centrum handlowym i wyglądało to super, bo tam, gdzie się pozamykały sklepy, czyli na przykład był sobie jakiś mały sklep, który się zamknął i była wnęka i w tej wnęce były poustawiane stoliki, tam po prostu ludzie wszędzie grali. Wyglądało to super, to były po prostu wnęki za szkłem, wnęki nie za szkłem, przysłonięte jakimś kawałkiem ściany, czegokolwiek. Super sprawa, szło się dookoła, dookoła, na pierwszym piętrze, na parterze. Wszędzie stoliki z grami, ludzie grali i wyglądało to fantastycznie. Jakbyśmy się nagle po prostu przenieśli, nie wiem gdzie, na jakieś zakupy, jedne wielkie growe.
Tomku, co robisz w sobotę?
W sobotę wyjeżdżam do Wrocławia na Gamesfest. Zapraszamy wszystkich, którzy są we Wrocławiu albo w okolicach.
Co tam porabiasz w weekend?
Weekend? Zapraszamy na Alegramy. Przyjedźcie, zobaczcie i kupcie. I mamy premierę. Mamy premierę czego? Zombicide'a, Broń w dłoń. Macie już swoją kopię?
Co tam ciekawego, Gaba, trzymasz?
Co ciekawego trzymam? Jak zwykle spontanicznie, totalnie przypadkiem chwyciłam w ręce. W związku z premierą Zombicide Broń w dłoń. Jakbyście się zastanawiali, jakiego Zombicide'a jeszcze nie było. I nie było roll and write. Nie wiem, czy tam się coś roluje, ale na pewno się pisze. Mamy dwie specjalne portalowe promki. Jedna to Boss i to jest opancerzony łowca. Jeżeli ktoś grał w Neuroshima Hex, może tego typiarza kojarzyć. A drugi to jest specjalnie super preview naszej nowej armii z Neuroshima Hex partyzantów. Można zagrać ocalałym Cyborg Charlie.
Co tam w tym tygodniu?
W tym tygodniu wysyłamy maruderów oraz punkty terenu. Jak widzicie, są piękne grafiki. Jak zobaczycie z tyłu, wprowadzają dwie nowe frakcje oraz wprowadzają nowe punkty na polanę, które stają się nagle, że polana staje się bardziej epicka do zdobycia.
A czy te pudła za tobą to są ruty właśnie?
Nie, to jest Black Friday.
No, czyli macie szał.
Mamy szał.
Kochani, kończy się pierwszy tydzień Black Weeku. Przygotowałem razem z zespołem dla Was mnóstwo gier w super cenie. Pierwszy tydzień się kończy, więc zapraszam na drugi, a później na trzeci, bo naprawdę warto, warto czekać na te świetne gry.
Witam serdecznie, z tej strony Klaudia z portalu. No i dzisiaj chciałam Wam zaprezentować naszą najnowszą premierę, jaką są fantastyczne fabryki, czyli takie małe, niepozorne pudełko, ale w środku jest świetne euro z symultanicznymi turami, które są ogromnym plusem. Masa oczywiście kostek i tak dalej, zarządzanie tymi kostkami, a w dodatku mamy również nowy produkt, jakim są witaminy, projekty, specjaliści, no i oczywiście pojawia się bardzo fajna asymetria. Więc jeżeli macie ochotę zbudować fantastyczne, niepowtarzalne, przemysłowe imperium, to to jest jak najbardziej gra na Wasze stoły. Zapraszamy!
Słuchajcie, witam w kolejnym vlogu, ale dzisiaj opowiadam o tym, co się wydarzyło w tym tygodniu, a wydarzyło się to, że zakończyłem kampanię w Coldcity. Zaczęliśmy w styczniu wraz z moimi przyjaciółmi w moim gabinecie przez 11 miesięcy graliśmy tę kampanię. Coldcity to jest gra, którą Portal Games wydał przed laty. To jest taki mały, mały, mały RPG. Jego akcja się dzieje w Berlinie w 1951 roku po zakończeniu wojny. A fabuła tej gry jest taka, że te wszystkie dziwne historie o nazistach, eksperymentach, okultyzmie, potworach z innych wymiarów, że to wszystko się naprawdę wydarzyło i gracze są członkami takiej specjalnej agencji, która zajmuje się likwidacją tych wszystkich eksperymentów. Czyli jesteśmy po wojnie, jesteśmy w Berlinie i gracze są w tajnej agencji, która wyszukuje różnych eksperymentów, więc to taki horror przygodowy. Każdy z graczy jest z innego kraju, z aliantów. Czyli jeden gracz jest Amerykaninem, jeden Francuzem, jeden Rosjaninem i jeden Brytyjczykiem i razem tworzą taką agencję. Bawiliśmy się przez cały rok wyśmienicie, więc polecam granie w RPszki. Dla mnie na stare lata, dla Was na młode lata. Tego już nie znajdziecie niestety. Dawno, dawno ten podręcznik wyprzedany, ale bawcie się w inne gry. A z mojej strony podsumowanie w tym tygodniu zakończyłem mega epicką 10-miesięczną kampanię.
Nie no, nie kręć już tego, absolutnie.
Final David Hasselhoff.
<laughs>
No to jest szybki szpil, proszę Państwa. Jest hegemony i zaraz go nie będzie. I news jest taki, że to, co mieliśmy z naszego nakładu dla naszych partnerów biznesowych, już do nich pojechało i już tego nie mamy, nie? Także zapraszamy Hegemony albo w naszym sklepie w przedsprzedaży razem z takimi specjalnymi separatorami, albo w Twoim ulubionym sklepie z grami. Także tup, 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 tup do sklepu, czy to do portalu, czy do sklepu z grami, bo jak i tu, i tu stąd zniknie, to już tego nie będzie. A tak poważnie to dzięki bardzo, nie? Bo to wasze zainteresowanie sprawiło, że taki jest odzew sklepów i że ta gra tak szybko znikła z naszych magazynów. Dzięki.
Grymiał poleca Zapomniane morza.
Zostawisz Azora w spokoju?
Może?
Jestem totalnie przypadkowym przechodniem spotkanym pod siedzibą Portal Games, zupełnie niezwiązanym z tą firmą. Stanowczo polecam wam ten kanał na YouTubie. Zasubskrybujcie go oraz zajrzyjcie do kolejnego materiału, który wyświetla się po mojej prawej stronie.